Marek Ćwik bez zawodu. Zaczęło się od małych trudności w chodzeniu, naprawdę małych. Trochę to przeszkadzało, ale jakoś dało się znieść. Potem było gorzej, w końcu nogi całkowicie odmówiły mi posłuszeństwa. Jedyne, co mogłem zrobić, to przesiąść się na wózek inwalidzki. Ale to nie koniec. Wózek nie załatwia sprawy, choroba się rozwija, przykurcze rąk i nóg. Z czasem traci się nad nimi kontrolę. W czwartej klasie podstawówki całkiem przestałem chodzić. Mam dwadzieścia siedem lat, z czego dwanaście spędziłem na wózku. Choruję na dystrofię mięśniową postępującą, a to znaczy, że zanikają mi mięśnie. Dziadek Grzegorz też to miał i jego brat, stryj Stanisław też. Ja jej nikomu nie przekażę. Początkowo czułem żal do wszystkich, do Boga, do rodziców. Teraz już nie. Już się z tym pogodziłem. Widocznie tak musiało być. Żałuję tylko, że do żadnej szkoły nie poszedłem. Podstawówkę jeszcze jakoś skończyłem, nauczyciele przychodzili do domu. Potem już się tak nie dało. Widocznie tak musiało być.